Sławomir Skukowski to pasjonat przyrody, fotografuje ją i filmuje. Swoją przygodę zaczynał, uwieczniając otoczenie rodzinnej wsi Zapolice między Kołobrzegiem a Trzebiatowem. Teraz ze swoim obiektywem przemierza wszerz i wzdłuż lasy całego Pomorza.
Poranek w rzepaku. Udało się nagrać jelenie byki. O wschodzie słońca pięknie to wyglądało. Jakby się paliło. Od najmłodszych lat jakoś mnie ciągnęło do lasu. Tam gdzie mieszkam, miałem blisko las. No to tylko podglądałem i mówię, te obrazy zostawały jakby w pamięci i w oczach to, co widziałem. Później po iluś tam latach zainwestowałem w aparat kupić, żeby się dzielić z ludźmi. Po prostu to, co widzę, to, co nagrywam, żeby dzielić się, żeby inni też mogli zobaczyć i podziwiać piękno przyrody. Zakładam kamuflaż, żeby nie było mi widać, zwierzyna, żeby mnie nie widziała, no i nie rzuca się tak w oczy. Wiadomo, że zwierzyna wykryje każdy ruch, najmniejszy szczegół, a tak to można się zlać z otoczeniem. Jak gdzieś przysiądę i czekam, aż coś wyjdzie. No praktycznie codziennie jestem w terenie, rano, teraz wstaję 3:30 i ruszam już jak jest ciemno na pola. Teraz głównie rzepaki fotografuję, bo wiadomo, dużo zwierzyny siedzi w rzepakach. No i tak z 4 godziny wracam i później wieczorem znowuż wyruszam na wieczorny wypad w teren. No i tak codziennie. Czy deszcz, czy słońce, codziennie jestem w lesie. Podejdziemy teraz, sprawdzimy fotopułapki. Jedną mam postawioną przy norze borsuków. Zobaczymy, co tam się nagrało. Czy w ogóle coś się nagrało. <laughs> Mam tam jeszcze więcej fotopułapek porozmieszanych. I tu mamy właśnie babrzysko, gdzie zażywają kąpieli błotnych jelenie, dziki, pozbywając się pasożytów, kleszczy. No i chłodząc się przede wszystkim też. Tutaj widać mamy kępę sierści jelenia. Widać, że się kąpały tutaj, bo pełno sierści zostało w błocie przyklejonej. Widać, że zażywały tu kąpieli. Gdzieś niedaleko mogą być. No jak każde dzikie zwierzę, no wiadomo, jak się za blisko podejdzie, to wiadomo, że ucieknie. Ale nieraz jest taki dystans, jak się dobrze skamufluje, albo dobrze podejdę i warunki dopiszą pod wiatr i dobre maskowanie, to nieraz i uda się podejść na 10, nawet na 5 metrów. Potrafiłem podejść do dzikiego zwierzęcia. Myślę, że już <laughs> tego strachu nie mam. Przez tyle lat już wiem, jakby czego mogę się spodziewać po dzikiej zwierzynie, bo już miałem takie bliskie spotkania czy z wilkiem, czy z dzikami, naprawdę na wyciągnięcie ręki. Zwierzyna bardziej się boi człowieka niż my ich.
Pora roku, każda ma coś w sobie. Zima też jest piękna, też uwielbiam zimę fotografować. Jednak ta biel, jak jest, jeszcze jak śnieg akurat dopiszę, że są śnieżne zimy, no to naprawdę też pięknie to wygląda wszystko. No mówię, każda pora ma coś w sobie. Wiosna, to wiadomo, wszystko budzi się do życia. Lato, no to wiadomo, mamy jelenie, byki, które zaczynają wycierać z sypuł, z poroża. Jeśli chodzi o jesień, to też jest moja chyba też zdecydowanie ulubiona pora, bo jest rykowisko jeleni. Kocham. Uwielbiam, kocham i dalej będę robił to, co robię. Nie zamienię tego na nic innego.